Co tam żeś, panie, przeczytał? Wodospad masz, tak?
Idziemy na wodospad, tak.
Ja kiedyś byłem w Karkonoszach i też byłem na wodospadzie. No dobra, prowadź, panie. Tutaj jest w ogóle organizator całego zamieszania. Michu. Ahoj, przygodo.
Przedstawiam.
Co?
<laughs> Przedstawiam, ahoj, kurwa.
Ach, jest, kurczę, dobrze, bo ja mam tutaj profesjonalistę. Mamy mapę, jest cały ekwipunek, są śpiwory, wszystko to, co powinno być. Znasz się na mapie trochę? Bo ja to wiesz, Google Maps, Apple Maps i ten jest.
Coś nie coś.
A dzisiaj sobie jeszcze kupiłem taki gadżet, latarkę, bo zamierzamy w ogóle...
Tylko dodaj, że idziemy w nocy.
Tak, właśnie, czeka nas nocna wyprawa.
Nie ma wjazdu.
Nie ma, niestety. Jest wodospad, słychać go tam, szumi. Na razie się spóźniliśmy.
Jakby się Adrian tyle nie szykował w łazience, to byśmy zdążyli.
<laughs> Dokładnie. Musiałem postawić w ogóle loki, fryzurę do góry, żeby wszystko banglało. Nie, ale ja kiedyś byłem, nie wiem, czy może nawet... Nie, ja byłem w takich górach skalnych, również w Karkonoszach i faktycznie schodziło się w dół, krzyczało, dawało głos, żeby spotęgować siłę wody i on wtedy buchał. Fajnie. Idziemy w górę. Jest kamieńczyk, kochani, żartowałem. Widoczny z korony.
Tu jesteśmy. Idziemy teraz na Szrenicę. I potem cały czas czerwonym szlakiem, granią. Idziemy w ten sposób, żeby na wschód słońca dojść gdzie?
Na Śnieżkę.
Do Śnieżki, czyli tutaj.
Dobra, czyli jaki dystans mamy do pokonania?
Około 30 km. Dobry protip na nocny trekking.
Dawaj, Michu, co tam jest? Górnikiem jesteś, tak?
Kurde, zobacz.
Aha, dobra, masz czapeczkę. <laughs> Dobra, ja też tu mam jeszcze wcześniej mówiłem, że jest latarka, zaraz sobie na czoło nakładam. No i mamy już, jest po zachodzie słońca. Zobaczcie w ogóle, jak jest pięknie, jakie są w ogóle tutaj piękne, pastelowe kolory. To są w ogóle moje ulubione kolory.
Tutaj mamy coś na rozgrzeweczkę, bo naprawdę troszkę przypiździewa. No i ruszamy zaraz w drogę dalej, na Śnieżkę. Więc nie wiem, ja się czuję w ogóle tutaj, jakbym był w grze jakiejś. Jakbym robił jakąś misję na pustyni wręcz. Tak mi się kojarzy ten budynek. No dobrze, jesteśmy w górach. Ufam.
Szrenicka.
Ja, czekaj, ja w ogóle nie mam w pamięci żadnej do nazwy.
Schronisko Hala Szrenicka.
Tylko nie w oczy, proszę. Idziemy dalej. Update'cik mały, na dole Szklarska Poręba. I taki widok, niesamowicie. Wow, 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 wow. Jak powiedziałem, że czuję się jak w grze, to teraz czuję to jeszcze bardziej. W ogóle czuję taki klimat, nie wiem, Counter Strike'a albo jakieś takie strzelanki. Bo pierwszy raz w ogóle poruszam się gdzieś w nocy w takim terenie i robimy jakąś misję na szlaku, nie? Follow me, follow me.
Co pierdzieli?
Nie, no i kurczę tak. No mam taką fazę.
Nie, no spoko.
Widzisz tę czarownicę tam na kominie? Czy nie?
Tam?
Czy tylko ja jej widzę, no? Tam, widzisz księżyc?
Dwie, tak?
Tak, i na dachu są takie czarownice. Oh my god. Gdzie my jesteśmy? Na Szrenicy. To ty powiedz, gdzie, co, jak? Schronisko następne. Ty sprawdź na tej mapie, ale kurczę, ja się w ogóle czuję, już trzeci raz to powiem, w jakiejś grze w ogóle. Tutaj słońce zaszło, schowało się tam za górami, ale mimo wszystko z jednej strony jeszcze te pastelowe kolory zostały. Tu już idziemy, odpalamy te latarki, niesamowite widoki. Na dole miasteczko tam połyskuje, lampeczki połyskują, jest widoczne. Zatrzymaliśmy się tutaj na widoku tego wyciągu, no i zmierzamy w górę do tego schroniska, w którym jesteśmy teraz tutaj. I patrzę tam w górę i to wszystko tak majestatycznie wygląda jak normalnie, jak z jakiejś fabuły książki. Po prostu zmierzamy w górę i na przykład ktoś, kto by spoglądał z tego miejsca na górze na nas w dole i takie dwie mróweczki zapalają latarki i się ciągną, nie? A ci już na górze zacierają tak rączki. Okej, mamy dzisiejsze ofiary nocy, także ich sobie ugotujemy tutaj na kolację. Nie, chory łeb, chory łeb. Ale musisz przyznać, że dobry miałem pomysł i na pierwszym przystanku, jeszcze tam, gdzie furę zostawialiśmy, to zamówiłem sobie właśnie ten flaczki, zjadłem i na wynos wziąłem goloneczkę, także tutaj rozpieczęto wuj panie i szamiemy. A ja przygotuję szkło.
No w sumie nigdy nie miałem jedzenia przynoszonego.
<laughs> Z miasteczka zawsze to się je raczej w schronisku, ale dobra, to był dobry patent rzeczywiście.
Unboxing jedzonka.
Musztardy nie ma.
Nie ma, kurczę, ja w ogóle podziękowałem panu, ale myślałem, że będzie w środku, bo chciałem to, on myślał, że na początku na miejscu, ja poprosiłem na wynos. Dobra, skóra twoja, mięcho moje. <laughs> Enjoy your meal.
Ty, no spoko jest.
Pycha, naprawdę, pycha. Przypomniało mi się, jak miałem, nie wiem, może z 7 lat i ojciec przyjeżdżał późno z roboty i wcinał w ogóle golonkę i popijał piwem jeszcze, jakiś tam meczyk leciał. No, takie klimaty chłopskie. Bardzo zdrowe. Golonka, piwo <laughs> na kolację.
Wiejski stół.
O tej, o północy. Którędy, panie, droga?
Najwyżej wylądujemy w Czechach. Też damy radę.
To budier. Księżyc już się schował pomarańczowy. A tutaj wschód wschodu. Wcześniutko wypoczęci, pełni energii wstajemy. No i cóż, w drogę. Wschód jest przywitany. Czas lecieć na Śnieżkę. Dzięki. O, proszę Państwa, mamy to. Ostatnia przebitka. Tutaj się znajdował księżyc. Tutaj Michał mówi, że z tych gór właśnie schodziliśmy w nocy do właśnie schroniska Odrodzenie. Tak, no teraz to jest przyjemne. Teraz można czerpać przyjemność, można widzieć, gdzie się jest. Teraz jest przyjemnie, naprawdę. Możemy zobaczyć piękne widoki. Jesteśmy zrelaksowani, wyspani po śniadanku, ale przódy tak nie było. Przódy tak nie było w ogóle. Szliśmy tutaj nocą, doszliśmy do schroniska około trzeciej, przed trzecią. Ja już tutaj myślę, Michu, w ogóle kurczę, co mnie tutaj skłoniło, że my idziemy nocą. Ja nic nie widzę, jakieś tylko połyskujące na dole światełka oznaczające, że jest tutaj miasto. I tylko patrzeć na kamienie, które stanowią drogę i po prostu idziesz, idziesz i już się, kurde, jaka to jest przyjemność. Ja nic w ogóle nie widzę, tylko styrany. Ale fajnie, że odpoczęliśmy tutaj i teraz przynajmniej możemy podziwiać fajne widoki. Idziemy na Śnieżkę. Fajnie. Byliśmy w tym miejscu, następnie przeszliśmy tutaj. Tutaj się zastanawialiśmy, odpoczęliśmy chwileczkę i później trochę przeszliśmy.
Do Słonecznika mamy 2 km, to już od Słonecznika.
Te skały to są słoneczniki. Ho, ho, i widać nasz szczyt. Lecimy tam. Nieźle to sobie wymyśliłeś. Jesteś normalnie jak Bear Grylls. Czy tam ktoś.
Witamy w naszej grupie.
Człowiek chodzi po górach, to jest przygotowany na wszystkie okoliczności. Fajnie, no ale co, ty gotujesz?
Adrian wyłudził masełka od pani ze schroniska.
Od pani Angeli. Śnieżka tuż nad nami i pytanie teraz, czy poruszając się tą trasą stale pod takim samym kątem i idąc takim samym tempem dojdziemy szybciej, mimo że trasa jest dłuższa, czy szlakiem tym? Krótsza droga, ale o wiele bardziej stroma, bardziej pod górkę, więc tempo będzie krótsze i na pewno bardziej się zmęczymy, bardziej pójdzie w nogi. No pytanie, to jest zadanie z fizyki teraz do rozwiązania. O, kurwa, nie dam rady.
Co?
Nie dam rady. Mamy to, byku, kochani, jest UFO. Śnieżka zdobyta.
Adrian wylądował.
Kurwa, serducho normalnie myślałem, że mi pompka rozsadzi mnie tutaj na tym ostatnim odcinku. Tą stromą szliśmy trasą. Ale fajnie, cel osiągnięty, sportowy, aktywny. Jesteśmy na górze, cieplutko, ładne widoki.
Nawet nie płakał aż tak bardzo.
Nie, ale te góry sprawiły, że stałem się jakiś marudny.
Dumny.
<laughs>
Był nieznośny.
Smerf maruda. Dobrze, kochani, przed wami leśne dziadki.
Dziady.
Kurczę, jestem naprawdę tak wytyrany, tak jestem zmęczony, ale szczęśliwy. Czuję satysfakcję, że w sumie 2 dni chodziliśmy cały czas po górach. Tutaj jest organizator w ogóle tego całego zamieszania, to jest Michu. Przedstawię mojego ziomka, którego znam już kopę lat.
Cześć. Ale mieliśmy przerwę.
Tak, no bo my się znamy w ogóle z siłowni jeszcze takiej Zone, później trenowaliśmy crossfit Wataha. Dobra, powiedz, masz 15 sekund czasu antenowego. <laughs> Możesz powiedzieć o sobie, że jesteś spoko gościem, czy albo nie.
No, Adrian mi zrobił już rekomendację, dzięki. Ale zrobiliśmy fajną trasę, bo wyszliśmy w Szklarskiej Porębie i granią Karkonoszy zrobiliśmy takie kółeczko. Ile było? Chyba z 50 km wyszło.
Bardzo dużo, kochani, bardzo dużo.
Wyszło 50 km.
Jak sprawdzałem dzisiaj, to w ogóle ja o trzeciej, jak wyjechałem z Warszawy do trzeciej, bo w sumie tam cumowaliśmy w tym schronisku, to było 43 tysiące kroków, co dało jakieś chyba 30 km w ogóle, tak mi iPhone tam policzył. I jeszcze nie sprawdzałem dzisiaj całego dnia, bo wyjdzie pewnie 50.
No, wyjdzie 50 km na pewno.
Przyjadę, wrócę do Wawy, to w ogóle to sobie wszystko podsumuję. Także tyle w 2 dni, tyle kroków, że teraz przez 5 dni mogę po prostu leżeć i nie zrobić jednego nawet kroka. Kroku.
No, czyli stare dziady dały radę. Sportowiec na emeryturze dał radę, prawnik dał radę.
Tak. Dzięki za zaproszenie i mam nadzieję, że to nie pierwszy raz w ogóle aktywnie spędzamy czas w górach.
No, na razie trzymajcie się, cześć.